Czas na pigułkowy przegląd sieci, a zaczniemy od żony Cristiano Ronaldo. Georgina Rodriguez zapowiedziała kolejny sezon jej kultowego reality show. Zobaczymy, jak kamery Netflixa podglądają jej codzienność, a w oświadczeniu zapowiadającym kolejny sezon powiedziała, że opowie o tym, jak straciła dziecko, a także jakie trudności na nią czekały podczas tego ciężkiego czasu.
Soy Georgina. 0617002. Take 1.
Szokującą prawdę ujawniła też Angelika Mucha. Influencerka do niedawna spotykała się z niejakim Maksymilianem. Para nawet wspólnie wzięła udział w jednym z programów śniadaniowych i pokazała to, jak mieszka. Niestety, ale ta relacja przeszła już do przeszłości, ponieważ chłopak dopuścił się zdrady, a nawet zdrad, ponieważ było ich kilka. A to, że nie każdy nadaje się na internetowego twórcę, potwierdza wiralowy wpis Borysa Szyca. Aktor z olbrzymimi osiągnięciami w świecie kina i teatru ostatnio zaliczył sporą wpadkę. Reklama napoju mlecznego to hit internetu, a to dlatego, że Szyc zapomniał usunąć notatkę od reklamodawcy. Moim zdaniem takie rzeczy nie dzieją się przypadkiem, bo jak wiemy, każdy opublikowany wpis możemy edytować bądź usunąć, zatem prawdopodobnie był to zabieg zaplanowany.
Death's the final word. You must always face the curtain with a
Kontrowersyjna influencerka Tamara Gonzalez Pera znowu w akcji, tym razem zachęca swoich widzów do autorskich warsztatów, które kosztują jedynie 2,5 tysiąca. Choć zapewnia, że uwolni Was od gardłowych dolegliwości, to naszym zdaniem jedynie od czego Was uwolni, to od sporej ilości gotówki. Nie cichną też plotki na temat niewierności Adama Levine. Dla tych mniej zorientowanych przypomnę jedynie tyle, że pewna instagramowa modelka opublikowała dowody, które pokazują niewierność wokalisty zespołu Maroon 5. Ja dodam tylko tyle, że w tym czasie muzyk spodziewał się trzeciego dziecka ze swoją partnerką. Teraz na światło dzienne wychodzą nowe informacje, a wraz z nimi kolejne kobiety na boku muzyka. Choć muzyk do zdrady się nie przyznaje, to jednak wyznaje, że granice przekroczył, jednak do niczego więcej się nie dopuścił. Niestety, ale czujni fani znaleźli kilka dowodów na to, że muzyk nieco mija się z prawdą, a ja dodam tylko tyle, że w internecie nic nie ginie.
I to już wszystko w dzisiejszym Planetarium. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia. Widzimy się w czwartek o godzinie 16:30.